Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na przegląd do Pepco. Pokazała się jesienna kolekcja, będzie dużo nowości, jeżeli chodzi o bluzeczki, kurtki, płaszczyk, a na samym końcu zapraszam Was na najpiękniejszy zachód słońca, jaki widziałam. Tak więc lecimy na półeczkę. Jeżeli jesteś nowa, nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to koniecznie, będziesz na bieżąco. Jak wrócę z urlopu, to filmiki będą wskakiwały codziennie. A jeżeli Wam się podobają moje filmiki, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, może też poleci do większej ilości osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Kochani, lecimy na nowości. Na końcu jeszcze będzie też cudowny kubek z najnowszej kolekcji greckiej. Ona zapowiada się bardzo ciekawie. Dzisiaj będzie tylko kubeczek. Przed chwileczką widzieliście fajne leginsy, a tutaj już jest kamizelka 50 zł. Bardzo ładny kolor, tylko on jest niebieski. Ja nie wiem, dlaczego ta kamerka pokazuje fioletowy. Dwie kieszonki z przodu, no już tych nowości jesiennych jest coraz więcej na wieszaczkach, tak więc nowe piżamki. Zobaczcie, jaka fajna. Tutaj mamy Bambi, spodenki są krótkie, bardzo ładne loga. Oczywiście zaraz zobaczymy do środka, jak to wygląda. Rozmiarówka to od S do XL, kosztują 35 zł. A tak wyglądają krótkie spodenki, są naprawdę bardzo ładne. Widzę biały sznureczek i 100% bawełny. I lecimy na wieszaczki, nowe bluzeczki i teraz macie taką fajną brązową w czarne kropy. Ona jest luźna, taka coś w stylu nietoperza, zobaczcie, bardzo fajnie rozszerzana. 20 zł i macie ją aż do 3 razy XL. Składowo to 100% bawełny, więc duży plusik za rozmiarówkę i za materiał. Podwinięte leciutko rękawki i tak się prezentuje. Kolejna bluzeczka, różyczka, wtedy była inna róża, tutaj jest taka, zobaczcie, zwinięty materiał, fajnie to wygląda. Od S do 2 razy XL kosztuje 25 zł. No tutaj musimy zobaczyć, jaki jest skład. I mamy 95% bawełny, 5% elastyny. I coś czuję, że ten kolor plus szary to będzie hit tej jesieni. Kolejna nowość to taki fajny sweterek, zobaczcie, z kapturem, 60 zł. Rozmiarówka to do 2 razy XL, zobaczcie, z przodu tak, dłuższy tył, krótszy przód, z przodu dwie kieszonki na zameczek, bardzo fajny.
Te bluzeczki z marszczeniem znamy, ale szukam tutaj. Tu jest zestaw biała plus brązowa na ramionczkach. Chyba były z szarym. Dobra, to 20 zł za ten dwupak i tutaj macie do 2 razy XL. Kolejna nowa bluzeczka, ta ma bardzo ładny materiał, taki prążkowany. Zobaczcie, przód jest dłuższy, tył krótszy. Pokażę Wam te prążki za chwileczkę z bliska, ale ten materiał jest bardzo przyjemny. S na M i L na XL. To jest jakaś taka dziwna rozmiarówka. Mogłoby być do 3 razy XL i na przykład 4 razy XL, ale Pepco tak nie robi. 20 zł, słuchajcie. Naprawdę świetna. Musicie pomacać, bo jest bardzo przyjemny materiał. A te prążki takie delikatne. No jedna z lepszych nowości na wieszaczkach. No i w sumie jeszcze ten trzeci kolorek będzie modny tej jesieni. Zobaczcie. Ktoś może powiedzieć, że to brąz, inni, że ciemny beż, a jeszcze inni powiedzą cappuccino, bo tutaj wiele pań określiło ten kolor. Tak więc pozostawiam Wam <laughs> do wyboru. Dla mnie to jest taki beżowy, ciemniejszy. Bardzo fajne spodnie. Zobaczcie, na kancik, dwie kieszonki, z tyłu jest atrapa kieszeni. Bardzo takie eleganckie, do sweterka jak najbardziej. Cenowo też fajnie to wychodzi, bo 50 zł i tu mam akurat rozmiar 36. I tutaj mamy coś w stylu leginsów, prążki. Zobaczcie, jaki piaskowy kolor. 20 zł. Materiał też jest mega przyjemny. Od S do 3 razy XL i to jest hit na wieszakach. Oj, przepraszam, 2 razy XL. Kolejna nowość, 35 zł, guma w pasie. Nie ma kieszeni, bardzo fajne, takie coś w stylu leginsów. 44, tu mam akurat rozmiar, zobaczcie, jakie fajne cieniowane i są zwężane na dole. Kolejna fajna bluzeczka, tym razem taka biała, 100% widzę już bawełny, ma świetną koronkę na rękawkach. Nie widziałam jej u siebie, naprawdę ładnie to wygląda. Cenowo to 25 zł, rozmiarówka od S do 2 razy XL.
Następnie mamy szarą bluzeczkę od S do 3 razy XL za 12 zł. Fajny, taki ciemniejszy ten szary, nie? A tutaj macie sweterek szary, to też nowość. Będzie jeszcze zielony, był czarny. Bardzo fajne złote guziczki na rękawkach. Rozmiarowo to od S do L i 40 zł za te cudo. Nie macie pojęcia, ile ja widziałam babeczek w tej bluzeczce tutaj w Kołobrzegu. Naprawdę na plaży co druga pani ma tego kota. Tak więc pepkowa moda jest jak najbardziej wszędzie. Te bluzeczki są naprawdę świetne. Ona kosztuje 12 zł, jest do 3 razy XL i macie tu 100% bawełny. A tutaj za 30 zł od S do 2 razy XL kupicie taki dwupak, czarna i beżowa koszulka na ramionczkach. Ta była, kojarzę te rękawki, taka fajna, luźna. No i zielony będzie w tym roku też modny, coś tak czuję. Tutaj tą bluzeczkę znacie, biała, ona miała świetne falbanki z przodu i zachodziły do tyłu, 20 zł do 3 razy XL. A tu jak widzicie pokazała się kurtka i płaszczyk, 80 zł. Płaszczyk tylko 3 rozmiary S, M i L. No szkoda, że nie ma tego więcej. Zobaczcie, fajny materiał, kieszonki z przodu, zamek. Bardzo ładny ten szary kolor, jest naprawdę przyjemny na jesienne wieczory, jak znalazł kapturek. A tu obok jest czarna, klasyczna kurteczka, którą świetnie znacie, za 60 zł i to akurat miałam rozmiar 40. No w tej kurteczce brakuje mi akurat kapturka, ale wiem, że też lubicie taki model. Lecimy na piżamki, nowa piżamka i tu też kamera kłamie, bo ten kolor jest taki bardziej pod zieleń, 100% bawełny, dłuższa, 20 zł i macie ją od S do 2 razy XL. Tu jeszcze widzę te z monsterkami za 20 zł, one również były do 2 razy XL, bardzo ładna jest ta piżamka.
W ramach przypomnienia zobaczcie, tak się prezentowała. Tutaj jest jeszcze jedna, bardzo fajne księżyce i gwiazdki, 20 zł od S do 2 razy XL, też ma bardzo fajny materiał i ładnie wygląda. To są takie nowości, jeżeli chodzi o piżamki. Pokazał się też nowy szlafrok, cenowo hit, bardzo przyjemny, taki naprawdę misio. Dwie kieszonki z przodu, cena to 40 zł, więc naprawdę bardzo fajna cena. I macie dwa rozmiary S na M bądź L na XL. No i tutaj bardzo fajna jeansówka dla dzieci, 35 zł i mam rozmiar 86. Kochani, lecimy na kubeczki i obiecałam Wam nową kolekcję, tak więc zaczynamy od cudnego kubka. Tutaj już dużo rzeczy było na kanale, ale ta kolekcja jest wspaniała. Ostatnio pokazała się ta Color of the Sun. Zanim wyjechałam, pokazywałam całą kolekcję, tak więc dla przypomnienia kubeczek 12 zł, a teraz pokazuje się grecka i tutaj mamy marmurek niebieski, bardzo ładne odcienie, oczywiście wstawka złota, coś pięknego, 15 zł za kubek. Piszcie oczywiście komentarze, jak Wam się podoba ta kolekcja. Zaczynamy od tego wspaniałego kubeczka. Kochani, to by było tyle. Dziękuję Wam ślicznie, że byliście. Dziękuję za komentarze, subskrypcje, łapeczki. Jesteście wspaniali. Zapraszam Was też na ostatni przegląd do Action i Pepco. Tam były wspaniałe rzeczy z Kołobrzegu, ale to pewnie u Was też jest ta kolekcja tutaj nowości. Była wspaniała. Zapraszam na hity półeczkowe i wieszaki. Kto kocha morze, zapraszam na spacer nad morze, na najpiękniejszy chyba zachód, jaki tutaj widziałam. To za chwileczkę. Zapraszam również Was na przegląd do Biedronki. Były wspaniałe nowości. Nadrabiam odpisywanie na Wasze cudowne komentarze. Dziękuję za każdy komentarz, łapeczkę i subskrypcję. A teraz zobaczcie, zaproszę Was na plażę. Jest to chyba najładniejsza restauracja na plaży. Fajnie gra muzyka, ale za chwileczkę też zobaczycie chyba najładniejszy zachód słońca. Wejście numer 15. Od mola jakieś 15 minut. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Chodźcie ze mną. Nie. Wow, jeszcze Jest teraz. Załóż sandały. Tak, sandały załóż.